A więc siemanko, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej przygody z grą Pokemon GO. Tak więc plan na dziś to oczywiście odwiedzenie dużo stopów oraz połapanie paru Pokemonów, ale nie tylko, bo też chciałbym powalczyć z gymem, przejąć jakiś gym najlepiej albo dodać jakiegoś swojego Pokemona, żeby gym był silniejszy. Na chwilę obecną, tuż przed chwilą po wyjściu z domu złapałem Weedla oraz Rattatę. Słabe Pokemony, ale niech będą tam, do ewolucji się przydadzą. No i cóż, aha właśnie, w tym momencie mam małą ilość, nie, małą ilość, bo tylko 5 Pokeboli, tam silny PJ, więc postanowiłem, że nie będę go łapać, bo nie opłaca mi się tyle Pokeboli w niego rzucać. Pójdziemy sobie tą ścieżką rowerową tutaj po prawej stronie. No i cóż, idziemy. Najlepsze w tym całym spacerze jest to, że robię kilometry. Właśnie to, że możemy sobie teraz otworzyć jajko. No zobaczmy, co ciekawego to jest jajko 5 kilometrów. Aż sobie usiądę na ławeczce. Ło, Doduo. Nie mam go. Nie mam jeszcze tego Pokemona. <clears throat> Doduo. No super, bardzo fajnie, czyli 600 expa powinienem dostać. 1000. 1000 expa, ładnie. I 11 poziom. Więc zaraz dostaniemy jakieś nagrody za wbicie poziomu. Ok, a więc z jajeczka wykluł nam się Doduo. No ja idę cały czas prosto. Tamten gym nie, za daleko. Ok, idziemy cały czas przed siebie, ale jak widzicie tutaj ciężko o pokestopy. Ale dam radę. Ja znalazłem Spearowa. Ale coś nie działa. Jest Spearow łatwiutki, będzie do złapania pewnie. No, raz, dwa, trzy, dobra, siedzi. Siedzi pięknie. Tak jest. Jest poziom 11. No i pięknie, poziom wbity. A proszę bardzo, nie jest tak źle jak myślałem. Jest PJ. <clears throat> Tylko że dzisiaj próbowałem złapać PJ'a. O właśnie, podobny poziom miał. Co się stało? Ajajaj.
Dobra, siedzi. Raz, dwa, trzy. Tak jest. PJ, kolejny do kolekcji. I kolejny Pokestop przed nami. Bardzo dobrze, bo potrzebuję sporo itemków. Co tutaj mamy? Crossdale Point. No w sumie jest. Jest nade mną. Pięknie. Zaraz zobaczycie za mną. O. Kontynuacja wędrówki. A my może włożymy sobie jajeczko do inkubatora. A no, złapałem jeszcze po drodze ratatkę. Właśnie, mamy tutaj 10-kilometrowe jajko. Aha, no dobra. Włożymy. Idziemy, 10 km. Ciekawe, czy dzisiaj to zrobię. Wow, Drowzee. Siedzi. Siedzi Drowzee. Dobrze. Nawet dobry ten Drowzee, 215 CP. Dobra, tak idę, idę, nic się nie dzieje. No to chociaż wam pokażę może moje odznaki. A więc tak, 27,2 km już za mną. 41 Pokemonów z Kanto. 204 w sumie. 14 ewoluowaliśmy. No co tu się dzieje? Wow, ale wiewiórki skaczą. To Pokemony. Nie złapie kamera, na milion procent nie złapie. No, nie ma szans. A szkoda. Dobra, Scientist. Aha, to ewoluowaliśmy 14 razy. 7 jajek już wyklułem. 60 pokestopów. No dzisiaj ich będzie trochę. 6 Gym Battles wygrałem. A tutaj przechodzimy do srebrnych. 65 latających. 68 Poison. No i tu w sumie widać resztę, nie? Okej. Więc pasowałoby jakąś złotą odznakę dostać. A Pokemonów jak nie było, tak nie ma.
Już tak idę z dobre <clears throat> 200 metrów. <clears throat> Cały czas to jajeczko ma 5 km, tak więc no nie wiem, idę dalej, zaraz powinno się wykluć. No i właśnie ile, z kilkanaście sekund później mamy jajko do wyklucia. Ale dzisiaj jest gorąco, masakra. I co tu mamy? Nic nie widzę. Ależ się zacina, masakra. Bellsprout 272, nie? No to nawet mocny. Co tym razem mi przyniesiesz po Pokestopie? A co to w ogóle jest? Peter Puff Plug. A no tak, jest. Jest tutaj przede mną. Dobra, jakoś udało się. Udało się sklejmować ten Pokestop, ale tak się dzisiaj zacina, że to masakra. Ja nie wiem, czy to ma taki sens, jak to wyjdzie w postprodukcji, ale mam nadzieję, że dobrze. O, działa. Działa. 4 pokebole. No to ładnie. Ładnie się nachapałem teraz. Okej, a więc teraz w końcu jestem w cieniu, masakra. To będzie koniec tak jakby części pierwszej. Ale widzicie, o co na horyzoncie. Oh yeah. To będzie w części drugiej. No to lecimy z częścią drugą. Część druga już na mieście. Nie mam pojęcia, dlaczego się tak zacinało właśnie poprzednio. Myślę, że dlatego, że telefon się nagrzał. No i po prostu zaczął wariować. A przed nami masakryczna ilość pokestopów. I pewnie jakieś Pokemony. Tak, teraz mam zaznaczonego Squirtla. Mam nadzieję, że go znajdziemy. No i widzisz. Dobra, jeszcze ostatni look na ilość pokeboli. 26, łe. Dużo. Pokestop, co tutaj w ogóle jest? Nie wiem, jakiś...
Dobra, to chodź. Chcesz umywać wodą?
A, Grand Teatr. Jest za mną. Jajko. Jest jajko kolekcji. Aha, tutaj był Pokémon, który niestety mi zniknął. Bardzo dużo ludzi musi obecnie grać. Tak się zacina, że masakra.
Właśnie zebrałem drugiego Pokestopa i co tutaj koło mnie się zrespiło? Co to za Pokemon? Wow, Seal. Foka. No i co z tego? Jest great czy nie? Dobra, jesteśmy koło Pokestopa, który... Ale fajnie, tutaj sobie ktoś mieszka, ma Pokestopa koło siebie i sobie jeszcze użył lura na nim. Dobra, dawaj, zaakceptuj mi to. Okej. I spirołek jeszcze do kolekcji. A jak? Dobra, sprawa wygląda następująco. Niestety, ale te wszystkie punkty tam miały być moim celem dzisiaj. Jednak serwery tej gry odmawiają posłuszeństwa. Dlatego przełożymy sobie to na inny dzień, na inny odcinek. A ja tylko sprawdzę, czy złapaliśmy tego ostatniego Spiroła. Tak jest, jest złapany. Te wszystkie Pokemony, które mają taką niebieską poświatę, to one są złapane dzisiaj. Dobra, ale jeszcze sobie zrobimy rundkę samochodem i zobaczymy, czy coś się nam uda złapać. No. Okej, moi drodzy, a więc sytuacja wygląda następująco. Właśnie tam, gdzie widzicie teraz ten horyzont, tam sobie schodziłem no z dobrą godzinkę, może nawet półtorej, tutaj też po okolicznych ulicach. Tylko że niestety w godzinach szczytu, czyli gdzieś tak 18-19, serwery są tak przeciążone, że niestety bardzo się zacinają. Pewnie przed chwilą byliście świadkami właśnie takich różnych zacięć, za co bardzo przepraszam, no ale niestety na razie tak ta gra działa, jeszcze z kamerką. Ale mam nadzieję, że już niedługo wyjdzie patch, który te błędy zniweluje. A więc tak, zróbmy sobie takie małe podsumowanko. Myślę, że podczas każdego odcinka zrobimy sobie takie małe podsumowania, co tutaj się działo i tak dalej. Więc może najpierw przejdźmy do naszych jajeczek. Dzisiaj się wykluły dwa. I już mam kolejne 5 km zrobione do jajka, które potrzebuje 10 km, czyli myślę, że w następnym odcinku się już wykluje. Oczywiście poza odcinkami ja sobie będę łapał te Pokemony i tak dalej, a zwróćmy uwagę może na to, co dzisiaj ciekawego złapałem. W ogóle przed chwilą byliśmy w sklepie i tam przed samym sklepem 6 Pokemonów. 6 Pokemonów, wyobrażacie sobie? W jednym miejscu nigdy mi się to nie przytrafiło jeszcze. No ale tak, Weedle, Venonat, Caterpie, Zubat, Venonat, PJ, czyli takie podstawowe Pokemony. Zobaczcie tego gościa.
No, Hitmonlee 406 CP. No mam tylko 6 Hitmonlee Candy. Ale ten gościu jest no, jednym z najlepszych naszych Pokemonów. Zaraz je posortuję po CP. I co tutaj jeszcze takiego właśnie? Seal, nowy Pokémon, Bellsprout wykluł nam się. No i w sumie tyle. Jak widzicie właśnie tą niebieską poświatę, to znaczy, że te Pokémony złapałem przez ostatnie 24 godziny. Więc sporo dzisiaj się nałapaliśmy, sporo Pokémonów, Pokestopów odwiedziłem, tak więc zobaczmy jeszcze nasz plecak. Co tutaj ciekawego? 64 potiony, 37 super potiony, 58 revive, 2 Lucky Eggi, które jeden z nich może nawet zaraz użyjemy, 2 Incense, 31 Pokeballem, 2 Lure Module, 41 Berry, no i w sumie tyle. Okay, a więc teraz posortujmy nasze Pokemony. A właśnie, dobra, jeszcze zanim to w poprzednim odcinku miałem to Wam pokazać, jednak zapomniałem. Tak więc wejdźmy do Pokédexu. No i tak, widziałem 44 Pokémony, z których złapałem 43. Jedynym Pokémonem, którego widziałem i nie udało mi się go złapać, jest Pikachu. Ten Pokédex też tak nie działa, jak powinien, ale jest. Pokazał się Pikachu. No bardzo znany, najsławniejszy chyba Pokémon na świecie. Widziałem go będąc w samochodzie, no jednak nie udało mi się go złapać. No ale 43 Pokémony jak na kilka dni grania to i tak jest spoko moim zdaniem. A więc teraz posortujmy sobie może po CP. Zobaczmy, jak silne Pokémony są. Tak więc no powyżej 400 mamy dwa Pokémony. No i tutaj tak powoli może będę jechał i sobie zobaczycie. No najwięcej to mam Drowzee, Rattata, PJ, no ale to normalne, każdy tak ma. No, jeszcze więcej Drowzee, Slowpoke, Goldeen, Zubat, Hypno, dwa Poliwagi, sporo Voltorbów, sporo Venonatów dzisiaj też złapałem. No i tutaj już słabsze Pokémony, które właśnie teraz będę sobie transferował do naszego profesora. To też już pokazywałem w następnym odcinku, tak więc no, spotkamy się już za chwilę. No dobra, trochę mnie zeszło, z kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt minut, bo serwery tutaj odmawiają posłuszeństwa cały czas. Ale teraz zrobimy sobie coś takiego, że użyjemy sobie Lucky Egga, a więc Lucky Egg.
Tak jest i mamy tutaj właśnie pod moim ryjkiem, dokładnie tutaj 29,52 i przez te następne pół godziny mamy dwa razy więcej expa. No i teraz sobie zacznę ewoluować Pokemony, te, które mogę. Zaczniemy, myślę, od tego, którego najbardziej chciałem ewoluować, czyli Drowziego. Ja nawet, kurczę, nie pamiętam, w co on tutaj ewoluuje, ale zaraz się przekonamy. Mam akurat 53 candy, no widzicie, jak to się zacina cały czas. Niestety, ale no w oczekiwaniu jesteśmy na patch, aktualizację. No i uwaga, ewolucja Drowziego. Kto to był? No zaraz się dowiemy. Uwaga. Hypno, no tak, przecież Hypno. Hypno zrobiony i stał się w tym momencie najsilniejszym naszym Pokemonem, 586 CP. Cudownie. Naprawdę super. No i teraz, żeby właśnie nie nudzić Was, ja tutaj zrobię sobie jeszcze kilka ewolucji i wrócę do Was z moim ostatecznym składem. Dobra, mam nadzieję, że mi wybaczycie tą bardzo te zacinki tutaj, aż normalnie mi głupio coś takiego wypuszczać, no ale mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i mi to wybaczycie. A ja kolejne odcinki po prostu nagram po aktualizacji tych serwerach, bo to, co tutaj się dzieje, to jest normalnie masakra jakaś. Więc nasz najsilniejszy Pokémon to Hypno, dalej Pidgeot 427, Hitmonlee 406, Raticate 378 oraz 352 i 338 Golbat. To będzie nasza drużyna, którą będziemy przejmować jakiś. A teraz najfajniejszy moment, czyli punkty doświadczenia. I właśnie awans na poziom 12. No i elegancko. Poziom 12, jeszcze zobaczmy 7000. Ewoluowałem już 20 Pokemonów. Ok. I zobaczmy jeszcze status naszego bohatera. KaSsi 90, poziom 12. Jest gitara. Można teraz iść na jakieś gymy normalnie. Wow, coś tutaj GPS też szwankuje. Dobra, już wystarczy tych zacinek, tak więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, mordeczki. Siemano.